Ściszmy je. Hej, cześć, stronka. Powiem, że odcinki wam się podobają i pobiliście rekord, mamy trzy lajki. Znaczy, no może to nie rekord, ale kiedy otrzymuję trzy lajki. Po prostu, okej? X D. To jest coś fajnego, nagrywałem dwa, dwa razy odcinek, ale no cóż, zmieniłem plan, chodziły i przeprowadziłem się. Tak, szukam cały czas nowego domu. To w sumie było w poprzednich dwóch odcinkach. I po prostu o nie. I w tym odcinku zrobimy jakąś kopalnię, nie? Jeśli mam się osiedlić w nowym miejscu, to chciałbym znaleźć wioskę, nie? A gdy ją już znajdę, wam to pokażę, jeśli to będzie duża wioska i po prostu się wniesiemy, nie? Jak będzie jakiś wprowadzał czy coś, mam nadzieję, że tutaj będzie można jakieś mody prowadzić. Chciałbym, żeby można było do takiego czegoś. No wiecie, że ja lubię mody. Znaczy może nie wiecie, a ja lubię mody, ale Ania twojego Kacper, czas do cięcia. Niku? No co nie chcesz? Oswoimy cię. O! Ale szybko to poszło, okej. Ale ładny konik. I teraz w tym koniku piszcie w komentarzach, jak mam nazwać, okej? Chcecie jak chcę go nazwać, okej? Okay? Ale fajnie, to działa tak jak Minecraft. Okej, piszcie w komentarzach, jak nazwiemy naszego konia. Ten komentarz, który będzie najbardziej lajkowany. Okej? Mam... I pamiętajcie, jak dobijecie tutaj dziesięć, dobijecie na moim kanale, to dla wam specjalnie. Jeszcze nie wiem za bardzo, co to będzie, ale postaram się mega, to będzie lepszy odcinek z całej mojej kariery na YouTube. A więc y, pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał i kliknąć dzwoneczek, żeby bo wtedy, bo jak dużo więcej lajków zostawicie ten odcinek, nie? Tak, to ja dam cięcie. Proszę, że to jest tutaj. Jest. Tak, mamy wioskę. Jest. Dobrze, Kacper. To nie jest ta sama wioska, na szczęście. Jest Tak. Jeśli to był przypał, to nie jest ta sama. Ludzie to nie mieli naszego konia stajni coś. To jest straszne. Co się, co się odwala tam? Co, co Witala ma na dachu? Yy, jakby okej. Fajnie. Kurczę, no nie wiem, co będzie z naszym konikiem. Dobra. Zawsze możemy znaleźć innego. Okej, no w sumie to tak nawet ładnie wygląda. Nie, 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 o Boże, kliknąłem coś, sorry. Please, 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 please. Kurczę, no. Hmm. To mi się nigdy nie wczyta, ludzie. Nie. O dobra, nagrywa się. Sorry. Shiftujemy. Musimy zejść. O. Ten złoty hełm wygląda cool. Przykro mi. Przykro mi, Zenek. Musimy cię pozbawić siodła, bo że mało zbudowani. Normalna logika. Kliknąłem coś. I musimy wchodzić do tego świata kolejny raz. <gasps> A nie, jesteśmy. Pozbawiłem mojego konia siodła, tak? Mhm. Pora zwiedzić wioskę. Co jest? Ale kozacki wod... Wy to widzicie? Jeden mały kąt. Dobra, to, to, tu nie musimy wchodzić. Ludzie, jeśli chcecie, żebym pobrał jakieś mody, jeśli się da, to piszcie w komentarzach. Ja się nastaram poszukać wam, ale pamiętajcie, że nie, ponieważ mam lekcję. Hmm. Great. Nie. Typie. To ja odwaliłem.
Golem jak mnie zobaczy, to mnie zabije. Hmm. Nigdzie nie ma golema, na szczęście. Ej, ja się tak cykam teraz. Chodzić po wiosce, zanim umiem się podbudowywać. Czekajcie, to, co to jest zombie? No nie masz skrzynki, panie, co mnie to obchodzi. To jest ten flash, który wygląda jak mózg oczywiście. Tak samo jest w realnym życiu, nie? Mhm. Kurczę, tu gdzieś musi być jaskinia. No bo tutaj nie ma golema. Czy naprawdę nie skrzynki? Mówiąc już o golemie, który był tutaj. I tak się będę cykał przez cały pobyt. Co to ma być? Widzieliście to? Dziura była. O, mamy skrzyneczkę, fajnie. Co to? Intro map. Nie chcemy, dziękuję. Okej, dobra, chleb. A zamiast po prostu. No ale no będzie na tym po prostu. Trzy po prostu. Tak. <laughs> Skończę odcinek teraz. Tylko będziemy robić kopalnię jak i na pewno pierwszy diament nagram oczywiście, nie? A jeszcze wpadł do jakiejś polskiej kopalni albo wy, wyjazd do jakiejś pobliskiej kopalni. Nie mają niczego, okej. Dobra, chyba. Kurczę, nie chcę shiftować. Okej. Nie wiem, gdzie golem uciekł, ale trzymajcie się po prostu, pa.